Albo ten będzie stał, albo ten będzie stał, albo ten. No i teraz pomyślcie, tak pokomentujcie. No, nawet troszkę jeśli chodzi o urodę, nie wiem, może trochę wykształcenie, może... No nie wiem, w każdym razie kombinujcie, co dla was jest najważniejsze, który z nich ma. Jak już sobie wyobrazicie, prawda, no to aha, to ten najlepiej wygląda w takim gronie. I pyk, głosujemy. No, to jest moje marzenie, żeby z tego wszystkiego państwo sami wyciągnęli wnioski. A jeszcze słowo o koszulce, którą dostałem od wnuczek na urodziny. No, następnej już koszulki nie mam. Gdyby państwo chcieli mi podpowiedzieć jakiś temat poprzez koszulkę, to proszę bardzo, ja 3XL musi być. I na adres Silver TV można wysłać. No to cóż, proszę państwa, zamykamy oczy, patrzymy. Ja to jak ten taki terapeuta, tak, spokojnie siedzicie, uruchamiacie wyobraźnię.
Proszę zamknąć oczy.
Если хотите, находите удобное положение.
Jeżeli chcecie, przyjmijcie wygodną pozycję. Choć nie jest konieczne, żeby pozostawać w wygodnej pozycji.
Вы можете сидеть, стоять,
Możecie siedzieć, stać, możecie leżeć.
вы можете лежать.
I już widzicie tego naszego wśród największych tego świata.